Przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Dziewiąta sztatura. Tej chcemy le rozmyślać, jak Pan Jezus trzeci raz mu tytuł. Trzecie zwrócenie so Pana Boga człowieka je do dzys wielką kryjannotą. Tyłe są przebocidy ewangelicznej pustyni, a też nasza kaszubska pustynica izba przez nikogo nie zajęta. Mamy też pustelnika człowieka, którym czysto sum siedzi doma. I chłewowe święty Mateusz, tak doskrojonno pisze w Ewangelii. Tej dach wyprowadził Pana Jezusa na pustynię, żeby nam był kusiony przez diabła. Ma ladze dwudziestego pierwszego stalata prawie ju nie wierzymy w diabła, w diabła szatana. I tyłe, jak jedy teolog Bruckenberger, istnienie szatana jest rzeszowne z istnieniem zła i to w całosce tego moralnego zapsacy, w tym rasyzmu, ksenofobizmu. Że jeden człowiek je procem drugim przez farba skóry, przez niechąc do cezyńców. Wedle niego ta twiardość naszego serca to jeden trzeci wypadk Pana Jezusa.